Hejusio, ziomalki. Dzisiaj zrobimy se windę. Może być? Do kogo przecież ja mówię? No dobra, to zrobimy sobie windę. Musicie mieć, nie musicie mieć bedrocku, ale musicie mieć coś, co wiecie. Zbiorę sobie expa. Musicie mieć em, jakiś po prostu blok. Zrobić se tak, tak. Se to przeskoczę. Tak, tak. Tak. Po prostu jakiś blok, obojętnie. Um, czekaj. Tu umieszczamy. Czekaj. Gdzie ja mam tą tabliczkę, no? To jak mówiłam już. Umieszczamy se tu tabliczkę escape'em. Tu tabliczkę escape. Tabliczka escape. Tabliczka escape. Tabliczka escape. I już ostatnia. Nie, czekaj. I tabliczka escape. Jak miało przestać lać woda? Tabliczka escape. Trzeba to jakoś cofnąć. Nie, nie mogę.
No i macie windę, tylko ja tu niepotrzebnie wylałem trochę wody i te tabliczki powinny zadziałać, żeby, że tu nie ma wody, ale tu już jest i to was wypycha. Tu trzeba dać piasek, tu w te dwa miejsca trzeba dać piasek dusz. Tak wygląda piasek dusz. Możecie jak chcecie to w trzy. <clears throat> Oj, trzeba sobie tutaj wejść i siup. No ja powinno zrobić siup. Aha. Trzeba co zrobić. Tak. I wchodzisz to, a to cię wypycha do góry. Tylko ja niepotrzebnie tu dałem to. Oprowadzę też was po mojej chatce, bo się robi już późno trochę. Chcę iść do śpiulka. To jest moja chatka, na razie w niej nic nie mam, bo jest świeżo zbudowana. Tu takie półeczki. Tu sobie mogę wyjść na zewnątrz. Takim wejściem. Tu tak. Um, co jeszcze coś tu dodam, jakieś główienko albo inne. Ty, wiem co! Zrobię se na górze, ym, se zrobię te, e, jak to się nazywa? Farmę. Co na górze zrobię. Oglądajcie do końca. Zrobię tak, patrzcie, tak. To dźwignię sobie tu. Zrobię sobie tak. Tu pyk, nie chcę tego błocka. Um, muszę mieć też ciupagę. Albo nie, w sumie nawet nie muszę. I patrzcie, owoce kakaowca. Nie, nie chcę, nie chcę nasiona. Torebka nasiona dzbanecznika, nie, nasiona Etlinger, wzniosły, nie. Nasiona, czekaj. Nasiona buraka, nasiona arbuza. To To sobie gdzieś wywalę. No powinno, o. No. To se tu tak. No, no. Trzeba zrobić. No, znaczy nie trzeba, ale można, jak kto woli. I można sobie zrobić tu taką oprawę z dirta. Nie, nie tu. Tu. Ja sobie buduję chatkę na podobnej zasadzie. Tylko że moja chatka nie jest z dirta. Tak. Tak. Nie, to nie to. O, to syp. A wysłuchania nie chcemy. A wiecie, ciekawostka, że nasiona arbuza rosną bez wody. Ja chcę mieć tych arbuzów jak najwięcej. Czy jeszcze sobie zmienię? Nie wiem, czy to jest fajne. Arcydzieło do takiego właśnie tego. Się robi tego.
Dalej czasem. No, mączka kostna ogólnie pomaga temu przysypianiu. Nie ukrywam. Tu jeszcze jest dużo. To dalej trzeba tak zrobić. Nie, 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 nie to chciałem. Nie nic. Tu jeszcze. W następnym odcinku się zrobić. No to jak już mówiłem, w następnym odcinku ziomalki e, zobaczymy, co zrobimy. Ale coś fajnego. Jak było?